Siemano ziomale, witam was w kolejnym odcinku z cyklu Najgorsze sytuacje. Przed wami 10 najgorszych sytuacji z rodzicami, czyli wszystkie te momenty, w których rodzice nas przyłapują, złoszczą się na nas albo dają nam jakieś kary. Koniecznie obejrzyjcie do końca i zobaczcie, ile z tych sytuacji przydarzyło się wam samym. Czy mieliście kiedyś taką sytuację, że nie poszliście do szkoły i nie mówiliście o tym rodzicom, a potem rodzice zobaczyli was na mieście, na wagarach i bardzo się na was zezłościli? No i co, Paweł? Dobrze, że zwinęliśmy z tej matmy, co? Tak to byśmy teraz tam siedzieli, gnili i pewnie byśmy jedynkę dostali, bo nic nie umiemy. <laughs> No, <laughs> no masz rację. Fajne wagary, jeszcze tylko by się browar przydał. No, fajnie. Paweł? Mama? Przecież ty masz lekcję, dziecko, dlaczego nie jesteś w szkole? Ale co ty tu robisz? Przecież miałaś być w pracy! O nie, do domu w tej chwili i zrobimy poważną rozmowę z ojcem. Uuu, ale będziesz miał przypał. Czasem rodzic może sprawić nam niezły zawód, na przykład kiedy obieca nam zrobienie imprezy urodzinowej. No i my zaprosimy znajomych, a potem rodzicowi się coś odwidzi i jednak nam nie pozwoli, no i co teraz powiedzieć znajomym? Kochanie, powiedz mi proszę.
A co ty robisz, córeczko?
No przygotowuję się na imprezę urodzinową.
Jaka impreza urodzinowa?
No jutro robię imprezę urodzinową.
U nas w domu?
Ale przecież sama mi pozwoliłaś.
I ile osób zaprosiłaś?
No, zaprosiłam moje najbliższe koleżanki z klasy, ze szkoły, kuzynki i paru kolegów, to tak 20 osób.
O Jezus Maria, nie ma mowy.
Co?
Nie zrobisz tutaj imprezy na 20 osób.
Ale jak to? Przecież sama mi pozwoliłaś, sama się zgodziłaś!
Bo to jest za dużo, ja się na to nie zgadzam. Oni mi zdemolują całe mieszkanie.
Ale jak to? Przecież to jest jutro! Jak ja mam to teraz wszystko odwołać?
A, bo ja nie wiedziałam, jak ty sobie to wyobrażasz, a teraz już wiem i się nie zgadzam.
Dlaczego?
Nie, nie ma mowy. Masz to wszystko odwołać, masz im wszystkim coś powiedzieć, ale odwołać, żeby tu nie przychodzili.
Dlaczego nie mogę zrobić nawet imprezy urodzinowej?
Masz to odwołać, bo tak. Nie dyskutuj.
Podobna sytuacja jest wtedy, kiedy mieliśmy mieć wolną chatę i nasi rodzice mieli wyjechać. No i zaprosiliśmy kumpla, zaplanowaliśmy sobie cały wieczór, a rodzice jak na złość jednak wracają do domu i psują cały wieczór.
Ej, zajebiście, że moi starzy pojechali i mamy wolną chatę. No, <laughs> zajebiście, ja lubię u siebie siedzieć. U siebie się fajnie gra, bo się sąsiedzi do nas nie prują, jak drzemy ryja, nawet jak już jest późno. Daj to, stary.
Zaraz odpalimy to, co chciałam wcześniej.
Dobra, dawaj, gramy.
Ale fajnie.
Przed nami cała noc grania, stary. To jest najlepsza noc w moim życiu.
Dobra, lecimy, kurwy.
<laughs> O Jezus Maria, cześć Pawełku.
Mama?
Tata? Dzień dobry.
A co to za impreza? Co to za muzyka? Proszę to wyłączyć.
Nie, ja nic nie...
22 już jest. Co to za kolega? Dlaczego tu jest taka impreza?
Ale przecież miało was nie być!
Proszę już do domu i zakończyć tą imprezę i do swojego pokoju, Pawełku, bo my jesteśmy zmęczeni.
Sorry, stary. Musisz już iść do domu. Sorry, że tak wyszło. To może ja już pójdę.
A nie pojechaliśmy, bo nam się samochód zepsuł i w ogóle nie pojedziemy i zostajemy w domu. Chodź, Mireczku.
Klasyczna, bardzo niefajna sytuacja, kiedy rodzic chce znaleźć coś w naszym pokoju albo w naszych rzeczach i przez przypadek znajdzie tam coś, czego nie powinno tam być. Na przykład EPA. No i teraz jak się z tego wytłumaczyć? O mój Boże! O, hej, mamo.
Cześć, Pawełku. Możesz mi wyjaśnić, co to jest?
To jest powerbank.
Powerbank? Własną matkę chcesz oszukać?
No bo...
Posłuchaj, ja też byłam młoda i ja wiem, że to nie jest powerbank. To jest e-papieros, mój drogi.
No nie, no to jest powerbank, tylko to jest po prostu taki nowszy powerbank, dlatego taki mały. Syneczku, powiedz mi, czy ty palisz papierosy? Czy ty jesteś uzależniony? Nie, ale to jest zerówka.
Nie.
W takim razie ja to zabieram. No to sobie to weź. Nie, no nie zabieraj! Ja za to zapłaciłem! To było drogie, nie zabieraj mi tego! <laughs> No nie! A, no proszę, czyli jednak jesteś uzależniony, to tym bardziej to rekwiruję, a potem poślę cię na jakiś odwyk. Chyba każdy przynajmniej raz w życiu miał taką sytuację, że szedł gdzieś z mamą, nie z tatą, bo to ojcowie raczej nie. I ta mama spotkała jakąś koleżankę, z którą się zagadała na dobre 30 minut. A my tak biedni czekamy, stoimy, nudzimy się i nie wiemy, co mamy ze sobą zrobić.
Mama, a kiedy wrócimy do domu? Zaraz wrócimy, Martynko.
Helenka! Cześć, Basieńko! Boże, nie poznałam cię! Jak ty pięknie wyglądasz, no promieniujesz cała, no! O Jezu, tak, tak pewnie dziękuję, ty też! Przepięknie, tyle lat cię nie widziałam. No w tych włosach nowych świetnie ci, jest takie odświeżenie, tak młodziej, tak. No właśnie, tak chciałam trochę odświeżyć. Boże, ja stęskniłam się za tobą. A to twoja młodsza córka, Martynka. No. A przywitaj się z ciocią. Dzień dobry, Martynko.
Dzień dobry.
Ona teraz poszła do szkoły nowej, wszystko w porządku. Moja Zosia też, tak, tylko że ona dopiero do pierwszej klasy idzie. <laughs> No a jak tam w rodzinie z Marcinem? Bo wy tam chcieliście się rozstać, ale chyba już widzę, że z Marcinem też się układa, ale on ostatnio kredyt wziął i trochę gorzej. O, okej. No to powodzenia wam życzę, no. Trzeba się jakoś trzymać, prawda?
Mama, chodź, idziemy!
No a w ogóle tam powiedz mi, bo co z tym planowałaś, z tą wycieczką? Tak, tak to jest właśnie z tymi politykami. Wszyscy tacy sami. No, tak to jest właśnie. Dokładnie tak, dokładnie. Wszyscy tacy sami, nic nie zrobisz. Najlepiej to w ogóle się trzymać z dala od tego wszystkiego. Jezu, jak się zagadałyśmy, już godzina minęła, dobra. Jak to tak? Ja myślałam, że dopiero 10 minut minęło. Tak się z tobą fajnie, przyjemnie rozmawia. <laughs> My idziemy. No, musimy się spotkać, słuchaj. Zgadać się jakoś. Musisz do mnie pisać częściej, jak będziesz miała czas.
Mama, chodź już.
Tak, słuchaj, tak, ja znalazłam taką kawiarnię fajną, pójdziemy sobie tam normalnie kawkę. Już idziemy, Martynko, już idziemy, już. No, na jakieś ploteczki, na kawusie. Wypijemy sobie kawkę na spokojnie, pogadamy, no bo dzisiaj tak na szybko to się nie dało.
Mama.
Ja już was nie zatrzymuję, trzymajcie się, no. No, trzymaj się, kochana. Chodź, Martynka. Również bardzo nieprzyjemne jest to, kiedy rodzic zmusza nas do jedzenia. Na przykład jemy obiad, już nie jesteśmy głodni, najedliśmy się, nie chcemy już więcej jeść, a rodzic na przykład nie pozwoli nam odejść od stołu, dopóki nie dokończymy. Coś się tak modlisz nad tym jedzeniem. Nie smakuje ci?
Nie mogę już.
Się ciesz, że masz w ogóle co jeść, bo dzieci w Afryce nie mają. Jedz ładnie i nie narzekaj.
No już zjadłam tyle, ile mogę.
Mało zjadłaś, masz zjeść wszystko.
No dobra.
Och. A ty co dalej się modlisz? Nie odejdziesz od stołu, dopóki tego wszystkiego nie zjesz.
Już nie mogę, serio.
To chociaż warzywa zjedz.
Nie.
Jedz warzywa.
Już nie mogę.
Jeszcze ryż zjedz i mięska. Wszystko masz zjeść. Ja za to płacę, ciężko pracuję, żebyś ty miała co jeść, więc masz to zjeść. Nie wyjdziesz stąd, dopóki nie zjesz.
O, dalej nie zjadłaś, tak?
Nie.
W porządku. W takim razie nie pozwolę ci pójść na imprezę w weekend. Masz szlaban.
Ej, ale nie możesz, tak to jest niesprawiedliwe.
Podobna sytuacja jest, kiedy mama przyłapuje cię na tym, że nie śpisz, podczas kiedy miałeś już dawno spać. Gorzej, kiedy przyłapuje cię z telefonem. Takie coś może skończyć się tym, że mama ci ten telefon zabierze.
Cukiernikiem.
Wiedziałam!
Ale mamo, to nie tak, ja nie mogłam zasnąć.
Wiedziałam, że nie śpisz! Tylko matkę oszukujesz, jest druga w nocy, dziewczyno! A ty przy telefonie jakieś głupoty oglądasz, jeszcze po ciemku wzrok ci się... Nie! Dziewczyno, ty za 4 godziny wstajesz do szkoły. Nie, tak nie będzie. Dawaj mi to!
Nie, nie, poczekaj, mamo, nie!
Jak się nie potrafisz ze swoim telefonem rozstać, to ja ci pomogę i nie zobaczysz go przez tydzień.
<laughs> Nie!
Do spania!
To mój telefon!
Ale chyba jeszcze gorsze od zabranego telefonu jest zabranie komputera. Zwłaszcza za słabą ocenę, która tak naprawdę wcale nie jest słaba, ale na przykład rodzic porównuje ją do ocen twoich znajomych, którym akurat lepiej poszło. Marek!
Mama?
Marek, czy ty możesz mi wyjaśnić, co to są za tragiczne oceny w twoim Librusie?
Ale jakie oceny?
No jak to jakie? Same jedynki z matematyki, z polskiego?
Nie, to jest jakiś skam! Ja nie mam żadnych jedynek!
Z biologii, z historii!
Nie no, mama, co ty gadasz? To nie jest prawda! Pogadaj sobie z nauczycielką, ja jestem grzeczny, uczę się!
Już pomijając, że z pozostałych przedmiotów nie masz nic więcej niż 3.
No nie, to są jakieś oszczerstwa!
Mi się takie coś nie podoba i popatrz, i jeszcze jakieś głupoty oglądasz w tym komputerze. I matka ci ten komputer zabierze.
Nie, mamo, nie!
Do nauki się weź, a nie komputer.
Nie, to jest mój ostatni laptop!
Bardzo bolesne dla każdej młodej osoby jest to, kiedy nie może wyjść na dwór do swoich znajomych, tylko musi siedzieć w domu, bo ma areszt, albo co gorsza, musi sprzątać we własny pokój.
Mama, mogę wyjść z Alą na dwór?
Z Alą na dwór? No Żeby pod moim dachem taki bałagan wytworzyć?
No bo ja dzisiaj późno wróciłam i nie zdążyłam posprzątać.
Nie, nigdzie nie wyjdziesz i mało tego, jeszcze to wszystko posprzątasz.
A jak posprzątam, to będę mogła wyjść?
Dziewczynki, które doprowadzają swój pokój do takiego stanu, nie wychodzą na dwór.
No to nie sprzątam. Stresująco robi się wtedy, kiedy wracamy sobie z jakiejś imprezy i już prawie obeszłoby się bez przypału, ale na nieszczęście rodzice wyczuwają od nas procenty.
O, Marek!
Hej mama, wróciłem.
O, przed czasem bardzo ładnie. Obędzie się bez szlabanu na następny raz. Jak było?
Fajnie było, idę spać.
No, dobra. No, dobranoc. Czekaj! Czekaj. Podejdź tutaj do mnie, podejdź, podejdź.
Chuchnąć?
Chuchnij.
No dobra.
O, czuję alkohol!
No wypiłem trochę piwa.
Jakie piwo? Ja tu gorzałę czuję! I to czystą!
Nie, to nie tak!
O nie, Marek. I to nie był jeden kielon. Wychlałeś pół litra.
Nie, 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 to nie tak, mama, nie!
O nie, Marek, tak nie będzie. Masz szlała na następny raz. Marsz do siebie!
Och.
Dzięki ziomale za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, które z tych sytuacji przydarzyły się wam samym. I widzimy się w kolejnym odcinku.